Szczęść Boże, dzień dobry. Witam Was serdecznie w Niedzielę Palmową, która stawia nam w centrum mękę Pana Jezusa. W tym cyklu, którym Słowo Boże prowadzi nas, który nazwałem Drogą Uzdrowienia, przychodzi nam dzisiaj zmierzyć się z tajemnicą krzyża. Teksty dzisiejszej liturgii są bardzo bogate. W kościołach odczytywana jest pasja według świętego Mateusza. Zachęcam do tego, żeby odczytać ją sobie w domu w całości. Tutaj tylko przytoczę ten fragment, który bezpośrednio dotyczy niesienia krzyża przez Pana Jezusa. Kiedy wychodzili, spotkali Cyrenejczyka imieniem Szymon, przymusili go, żeby niósł jego krzyż. Gdy przyszli na miejsce zwane Golgotą, to znaczy miejscem czaszki, dali mu do picia wino zmieszane z żółcią. On skosztował, ale nie chciał pić. Potem ukrzyżowali go, a jego ubranie rozdzielili między siebie, rzucając o nie losy. Po czym usiedli i pilnowali go, a nad jego głową umieścili napis z podaniem jego winy. To jest Jezus, Król Żydów. A razem z nim ukrzyżowano dwóch przestępców, jednego z prawej, a drugiego z lewej strony. Od godziny szóstej do godziny dziewiątej ciemność okryła całą ziemię. Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachtani, to znaczy Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Niektórzy z tych, którzy tam stali, słysząc to, mówili: wzywa Eliasza. I zaraz jeden z nich podbiegł, wziął gąbkę, nasycił ją octem, włożył na trzcinę i dał mu pić. Inni jednak mówili: poczekaj, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go wybawić. A Jezus znowu zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Kochani, chciałbym te to rozważanie poświęcić tajemnicy krzyża. Podchodzę do niej z wielkim szacunkiem i respektem, dlatego że mam tę świadomość, że nie do końca jesteśmy w stanie ją pojąć, ale też mam doświadczenie takich kazań i, i takich sytuacji, w których w moim rozumieniu sięga się pod zbyt skrajne interpretacje, które mogą skrzywdzić wielu ludzi. Zacznę więc od takich skrajności, w które można popaść wtedy, kiedy patrzy się na krzyż. Pierwszą z tych skrajności nazywamy często cierpiętnictwem i ona polega na tym, że nazywa się krzyżem każdą rzeczywistość, z którą się nie chce skonfrontować. Znam takich ludzi, którzy mówią, to jest mój krzyż, w domyśle nic z tym nie mogę zrobić. I bardzo często jest to nieprawda. Bardzo często jest to jakieś pokrywanie swojej własnej bezradności, często wyuczonej bezradności, czy też zbyt łatwe rezygnowanie z tego, o co powinno się walczyć. To jest takie rozumienie krzyża, pod którym się leży i z którym się nic nie robi. To jest mój krzyż, on już taki jest. A tymczasem Widzimy, że Jezus i droga krzyżowa Jezusa wygląda inaczej. Zanim o tym powiem, do tej skrajności chcę jeszcze dodać, że również w tym cierpiętniczym nurcie spotykam się z mówieniem o tym, że Bóg jest tym, który daje krzyż, że Bóg mi dał taki krzyż. Jest to bardzo krzywdzące i wielkie kłamstwo, nieprawdziwe zdanie, niezgodne ani z tym, co mamy w Słowie Bożym, ani z nauczaniem Kościoła. Kiedy mówimy o naszym krzyżu, to przede wszystkim powinniśmy najpierw spojrzeć na krzyż Jezusa, to On jest wzorem. I widzimy, że Jezus dostaje swój krzyż od ludzi. To ludzie nakładają krzyż Jezusowi, ci, którzy nie chcą go przyjąć. I nauczanie Kościoła mówi nam też o tym, czytamy w Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele Gaudium et Spes takie zdanie, że trzeba nieść krzyż, który ciało i świat nakładają na ramiona tym, którzy dążą do pokoju i sprawiedliwości. I Kościół mówi nam, że ciało, czyli nasze własne słabości, i świat, czyli to, co nas otacza, niedoskonałość tego świata, grzech, który jest na świecie, zło, które weszło na świat przez grzech, to jest źródło krzyża, a nie Bóg, który miałby nakładać krzyż na, na ramiona tych, których kocha. Nie ma takiego Boga i Słowo Boże wyraźnie mówi nam o tym i wyraźnie mówi nam o tym Kościół. Inną skrajnością jest też takie uciekanie od mówienia o krzyżu, nie mówienie o krzyżu w ogóle. Ja trochę rozumiem takich ludzi. Pobożność nasza jest tak nasycona często tym cierpiętniczym aspektem, często przeakcentowanym, że doskonale rozumiem tych, którzy nie chcą już mówić o krzyżu. Sam e, bardzo długo mierzyłem się z tym tematem i bardzo często nie poruszałem tego tematu właśnie z tego powodu, że miałem już dosyć poruszania go w taki cierpiętniczy sposób. I błędem też oczywiście jest to niemówienie o krzyżu i błędem jest ukazywanie obrazu chrześcijanina jako człowieka, któremu zawsze wszystko się udaje i który jest zawsze uśmiechnięty i który nie zmaga się z żadnymi trudnościami. Jednak ta droga uzdrowienia, której etapy mieliśmy wcześniej, kiedy patrzyliśmy na uzdrowienie niewidomego, to mieliśmy temat zgoda na proces. Kiedy rozważaliśmy Ewangelię o wskrzeszeniu Łazarza, to dotykaliśmy tajemnicy tego grobu i tego kamienia, który przygniata nasze serce. Usuńcie kamień, tak jak mówi Jezus, aby nic nie oddzielało mnie od Boga i nic nie oddzielało mnie od drugiego człowieka. To ta droga uzdrowienia wiedzie także przez krzyż. Ale w pierwszej kolejności jest to krzyż Jezusa. I kiedy patrzę na krzyż Jezusa, to dla mnie jako człowieka, który potrzebuje uzdrowienia, przede wszystkim jest to znak miłości Boga do mnie i wielkiej wartości, jaką mam w Jego oczach. Zachęcam Cię do tego, żeby czytając dzisiaj opis męki Pana Jezusa, czy uczestnicząc online w drodze krzyżowej, czy samemu gdzieś rozważając sobie stację drogi krzyżowej, czy słuchając gorzkich żali, śpiewając je, Mieć zawsze to w pamięci i to rozważać, że Jezus robi to dla mnie. Że to jest dar, wielki dar Jezusa ze względu na mnie. Że ja mam taką wartość, że Jezus zgodził się na tak wielkie cierpienie. Nie wahał się dla mnie tego zrobić. W mojej drodze uzdrowienia to jest niezwykle ważne, kiedy cokolwiek będzie podważało Twoją wartość, kiedy będziesz myślał źle o sobie, kiedy będziesz się zastanawiał nad Bożym przebaczeniem, możesz zobaczyć, tak, Jezus zrobił to dla mnie. I w tej drodze uzdrowienia patrzę także na krzyż jako na znak miłości Boga, ale też na znak zbawienia. Jezus zapłacił taką cenę, że możemy mieć pewność przebaczenia grzechów. Skoro Syn Boży wziął na siebie je, skoro ten, który jest całkowicie czysty i sprawiedliwy, cierpiał tak niesprawiedliwie, to cierpiał to dlatego, że ja nie mam żadnych wątpliwości, że każdy mój grzech przez Boga jest przebaczony i że kiedy przychodzę do Boga, mogę to przebaczenie przyjąć. Droga uzdrowienia wiedzie także przez mój krzyż. I w tym Wielkim Poście szczególnie prosiłem Jezusa, aby objawiał mi znaczenie tych słów: kto nie bierze swojego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem. Dalej się o to modlę, co to znaczy. Jestem przekonany, że to nie znaczy, żeby zgadzać się na każde zło w moim życiu. Jestem przekonany, że to nie znaczy patrzeć biernie na to, jak ktoś mnie krzywdzi. Jestem przekonany, że to nie znaczy, żeby poddawać się wszystkim okolicznościom życia. Ale myślę, że znaczy, oznacza to pokorną zgodę na to, czego w sobie nie potrafię zmienić. Zgodę na historię mojego życia. Ja czynię wiele do tego, żeby pracować nad sobą, ale przyjęcie krzyża oznacza też pewną pokorę, że ja muszę zaakceptować też to, co ja w sobie nie będę potrafił zmienić. To też oznacza zgodę na to, że nie wszystko w życiu mi się uda. I że na mojej drodze, tak jak na drodze krzyżowej Jezusa, będą też upadki. To też oznacza, że będą sytuacje, w których tak jak wtedy, kiedy Jezus wisiał na krzyżu, że nic ode mnie nie będzie zależało. To też oznacza, że tak jak Jezus na swojej drodze krzyżowej, nie jestem i nie będę sam. Że będą tam ludzie, którzy będą mi przeciwni, ale że też są ludzie, którzy będą chcieli i chcą mnie wspierać. To w końcu oznacza, że tak jak mówi nam list do Rzymian, dla tych, którzy kochają Boga, wszystko służy ku dobru.
I to w związku z tym oznacza, że Bóg nie odsuwa każdej złej sytuacji ode mnie, ale z każdej z nich potrafi wyprowadzić dobro. Także z tej sytuacji, w której teraz się znaleźliśmy, w której jesteśmy w izolacji z powodu epidemii, również mimo oczywistego zła, jakim jest epidemia, i oczywistego zła, jakim jest choroba, i oczywistej rzeczy, że to nie Bóg jest autorem choroby i epidemii, tak jak z krzyża Jezusa, który to krzyż nie był dziełem Boga Ojca, Bóg Ojciec wyprowadził dobro, tak i z tego zła potrafi je wyprowadzić. Zapraszam, wpatrując się w krzyż Jezusa, dziękować za to, że Jezus zrobił to dla ciebie. Przeżywać swoją wartość w kluczu krzyża Jezusa, że ja mam tak wielką wartość w oczach Bożych, że moje życie ma tak wielką wartość, że mój grzech został odkupiony za taką właśnie cenę, abym nie miał wątpliwości co do przebaczenia grzechów. I że mogę też zaufać Jezusowi, że przyjmując to, czego nie potrafię zmienić w swoim życiu, idąc za Nim, mogę naśladować Go i że ta moja droga, na której ja też przyjmuję krzyż, będzie również drogą do chwały, do zwycięstwa, tak jak droga krzyżowa Jezusa była i jest drogą do zwycięstwa.